Witajcie w pierwszym dniu wyzwania językowego. Jestem polską poliglotką, nauczyłam się sama angielskiego, niemieckiego, hiszpańskiego, francuskiego. Od prawie 5 lat pomagam ludziom uczyć się języków obcych. Nasz pierwszy dzień wyzwania zostanie poświęcony przepisywaniu strony z książki. Może wielu z Was zna to ćwiczenie, jeśli nie, to zaraz się dowiecie, o co chodzi. Powinniście znaleźć sobie książkę albo PDF-a książki, e-booka w internecie, którą może chcecie znać, którą może już znacie w języku ojczystym. Jeśli uczycie się angielskiego, to będzie to wiele łatwiejsze, ponieważ w internecie jest bardzo dużo darmowych PDF-ów. Wystarczy sobie wpisać tytuł tej książki po angielsku i już będziecie mieć podane przykłady PDF-ów. Możecie sobie je pobrać, ściągnąć na telefon czy na komputer, bo można też kupić książkę na Amazonie w tym języku obcym, ale moim zdaniem takie PDF w internecie każdy może sobie znaleźć i to nie musi być płatna książka, nie musicie za nią zapłacić. Kiedy otwieracie już tą pierwszą stronę tej książki, przepisujecie ją sobie odręcznie do zeszytu albo na kartkę. Dosłownie przepisujecie sobie odręcznie to, co tam jest napisane. I najlepiej, gdybyście jeszcze znaleźli audiobook do tej samej książki na YouTubie, jeśli jest dostępna, na Audible albo na YouTubie, mają audiobooki. Warto, żeby to była książka, tak jak powiedziałam, którą już znacie. Ja tutaj pokażę Wam poniżej przykłady różnych audiobooków z książkami, z których możecie skorzystać. I kiedy będziecie przepisywać tą stronę, możecie w tym samym czasie słuchać tego audiobooka. To będzie nawet lepsze, kiedy będziecie sobie pisać i w tym samym czasie ten lektor czyta ten audiobook. Nawet możecie słuchać go, robić pauzę po zdaniu i przepisywać to samo zdanie. Wtedy będzie chyba najlepiej. Ja tak właśnie robiłam, że słuchałam, jak ten lektor powiedział jedno zdanie, robiłam pauzę i zapisywałam sobie to zdanie. Przepisywanie książki jest bardzo efektywne, ponieważ od razu uczymy się pisać, czytać i mówić. Ponieważ po skończonej stronie czytałam ją na głos. Puszczałam sobie lektora i powtarzałam po nim zdanie po zdaniu. Uczyłam się od razu mówić. Uczyłam się wymawiać rzeczy poprawnie, zdania, słowa. Więc jeśli będziecie takie ćwiczenie robić 2 razy w tygodniu, to bardzo dużo się z tego nauczycie. Będziecie ogólnie rozumieć więcej rzeczy ze słuchu, będzie lepiej w wymawianiu słów poprawnie, ponieważ będziecie czytać na głos te strony z książki. Jeśli będziecie mimikować, jeśli będziecie próbować powtarzać po lektorze, mówić z jego akcentem, to będziecie uczyć się mówić tak jak on. Będzie mówić o wiele, wiele poprawniej. Jeśli już to zrobicie, to zajmie Wam mniej więcej 20 minut, 30 minut, zależy, w jakim tempie piszecie. Przeczytajcie wtedy tą stronę na głos. Tak, dokładnie, przeczytajcie ją na głos. To nie jest na razie ważne, że niczego nie rozumiecie. W kolejnych dniach pokażę Wam, co możecie zrobić z tym, żeby to ćwiczenie było jeszcze bardziej efektywne, ale na razie to tyle. Jeśli macie jakieś pytania do tego ćwiczenia, jeśli wiecie, co dokładnie zrobić, dajcie znać w komentarzach, ja odpowiem na Wasze wszystkie pytania. Może nie dopowiedziałam jeszcze czegoś, może o czymś zapomniałam, ale tak jak powiedziałam, to ćwiczenie jest w sumie bardzo proste, wystarczy po prostu przepisać stronę z książki. Na mojej stronie internetowej mam również darmowe afirmacje językowe, jeśli chcecie, możecie sobie pobrać i również czytać je na głos każdego dnia podczas tego wyzwania, ponieważ to Wam da duży boost pewności siebie w tym języku, którego się uczycie.
Moim zdaniem afirmacje językowe działają. Jeśli będziemy je powtarzać codziennie, na pewno pomogą nam przełamać barierę językową, nieśmiałość przed mówieniem i ogólnie będziemy mieć lepszą wiarę w siebie, ponieważ jeśli nie wierzymy, że potrafimy się czegoś nauczyć, to nigdy się tego nie nauczymy. Na mojej stronie mam kurs od A1 do B1 w angielskim. Nie musicie go robić, nie musicie go kupować. To jest dla tych, którzy chcą to jest dla tych, którzy są w 100% pewni tego, że chcą uczyć się angielskiego w bardzo krótkim czasie, w bardzo dobrym tempie i po prostu potrzebują planu, żeby wiedzieć, jak to zrobić. Jeszcze raz, tak jak powiedziałam, dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym, jak poszło Wam to ćwiczenie i do zobaczenia jutro w kolejnym dniu naszego wyzwania.